Podróże małe i duże.
Schronisko młodzieżowe Ustrzyk znajduje się w Ochotnicy Górnej. Możemy tu dojechać przez Knurów od trasy z Nowego Targu albo przez Ochotnicę Górną od trasy z Nowego Sącza. Budynek schroniska jest piękny i nowoczesny. Za nocleg w pokoju czteroosobowym zapłaciliśmy 120 zł. Pokój posiadał własną łazienkę z prysznicem. Budynek jest na tyle duży, że można się naprawdę zgubić. Na parterze, tuż obok recepcji, znajduje się kuchnia dla turystów i obszerna jadalnia. Schronisko znajduje się nieopodal czerwonego szlaku, prowadzącego albo na Turbacz, albo na Lubań. Na terenie schroniska znajduje się także plac zabaw dla dzieci i boisko. Byliśmy tu pod koniec lipca i schronisko było praktycznie puste. Być może wysoka cena zniechęca do nocowania w schronisku. Zapraszamy do subskrybowania kanału.